Z tej strony Pomywacz. Doszły mnie pewne słuchy, że istnieje taki skrypt, który przewiduje, jaki będzie kolor na losowaniu na CSGODOUBLE. To jest wręcz niemożliwe, bo nie da się podpiąć pod serwery CSGODOUBLE, nie da się podpiąć pod serwer, nie da się nic przewidzieć, co będzie. To jest po prostu zwykły scam i oszukaństwo, że się tak wyrażę. A jak sprawdzić, że to jest scam? Pewna osoba mi tutaj, to jest milioner CSGODOUBLE, Krzyś, podesłał mi link, że niby działa, wytłumaczył, jak to się robi, no to kliknę w to. Tak, no niby wszystko fajnie, tak fachowo to wygląda, ale coś mi tu śmierdzi. Na pewno nie ja, XD, XD, żarcik. Dobra, dobra. Tutaj mamy Steam ID. Co to jest Steam ID? Steam ID to są te cyferki. I mamy jeszcze taką komendę, raczej jest taka fraza jak send. Gdzie jest to send? Chwila, chwila. Tu mamy send. Czyli wychodzi na to, że jeśli Steam ID i send, to znaczy, że jeśli wpiszemy komendę na przykład ukośnik send i wpiszemy te cyferki, to było chyba 7, 6 te sprawy i po prostu będzie nam zabierało 10 bodajże, 10 coinsów. Tak podejrzewam, bo tutaj coś też jest napisane, że invital bet amount, czyli ile będzie zabierało. Czyli wiecie, będzie po prostu, to jest scam w biały dzień, jednym słowem. Ja niestety dałem się na to nabrać, po prostu pierwsze lepsze, bo straciłem 23 tysiące coinsów. No i od razu dałem mojego kolejnego skina. No i straciłem, bo myślałem, że to będzie istniało, a to nic. Dlatego przestrzegam was i byłoby miło, jeśli byście wbili w zakładce Free Coins, byście napisali kod pomywacz aka Michu. A tam będę dostawał chyba za 100 coinsów wasze, jeśli zarobicie, to ja dostanę chyba innego coinsa, czy coś mniej więcej na tej zasadzie. Ja bym się chciał też odrobić, jeśli ja bym się odrobił, to bym robił na pewno giveawaye, miałyby okazję wygrać te osoby, które też zostały oskamowane lub straciły w jakikolwiek inny sposób. Więc to tyle, nie dajcie się nabrać, trzymajcie się.